Przedsiębiorcy, w konsekwencji cała gospodarka, aby móc się rozwijać, aby móc podejmować decyzje bardzo często długoterminowe o rozpoczęciu nowych inwestycji, potrzebują przewidywalnego środowiska prawnego, w szczególności prawno-podatkowego. To jest największa bolączka Polski, że u nas nie ma wizji długoterminowej, jak chcemy rozwijać naszą gospodarkę. Jeśli chodzi o prawo podatkowe, ono się zmienia co roku i to nie zmienia się jeden czy dwa przepisy. My mamy w każdym roku kilkadziesiąt nowelizacji ustaw podatkowych, więc bardzo trudno jest zaplanować inwestycje. Podam taki ciekawy przykład rozwiązania, które wprowadzono trzy lata temu, tak zwany estoński C I T. Dużo było na ten temat dyskusji, że wprowadźmy bardzo prosty system opodatkowania, czyli opodatkujmy przedsiębiorstwa tylko w momencie, kiedy wypłacają pieniądze ze spółki. Takie przedsiębiorstwa nie muszą prowadzić tej bieżącej ewidencji podatkowej, bardzo skomplikowanej, i te pieniądze mają przeznaczać na rozwój, na budowanie firm, firmy, na nowe miejsca pracy, maszyny i tak dalej. I po dwóch latach obowiązywania tych przepisów już Ministerstwo Finansów wprowadza bardzo daleko idące zmiany, bardzo często powodujące, że ci, którzy zdecydowali się wejść w tą formę opodatkowania, dzisiaj nie wiedzą, czy to będzie dla nich dalej opłacalne. W sensie to kwestionuje zasadność wcześniej podjętej decyzji. Jeżeli ktoś się decydował na cztery lata tej formy opodatkowania, no bo taki był wymóg, że musisz się zdecydować na cztery lata, to w ciągu tych czterech lat państwo powinno zagwarantować, że nie zmieni reguł w trakcie gry. Niestety teraz po dwóch latach mamy wprowadzone zmiany. Już pomijam kwestie takie, że te przepisy na początku, jak zostały wprowadzone, były nie do końca precyzyjne. I na przykład mamy teraz taką wątpliwość związaną z właściwym wyborem tej formy opodatkowania, czyli estońskiego C I T u, ponieważ żeby wybrać tą formę opodatkowania, trzeba było sporządzić sprawozdanie finansowe na potrzeby rozliczenia podatkowego. Trzeba było je sporządzić na przykład w trakcie roku, jeżeli przedsiębiorca w trakcie roku wybierał ten ryczałt od przychodów ewidencjon-, przedsiębiorca wybierał ten ryczałt od przychodów spółek. Przepis nie był precyzyjny. Nie wszyscy przedsiębiorcy podpisali zgodnie z ustawą o rachunkowości tego, tego sprawozdania finansowego i dzisiaj Krajowa Administracja Skarbowa, widząc, że doszło do takich sytuacji, wydała interpretację, że ten wybór estońskiego C I T u był nieskuteczny. W konsekwencji te firmy, które od dwóch lat nie płacą podatku, które od dwóch lat nie prowadzą rejestrów podatkowych, są obarczone ogromnym ryzykiem podatkowym, że jeżeli ktoś im to zakwestionuje, będą musiały oddać podatek za dwa lata wstecz z odsetkami, ponieść odpowiedzialność karno-skarbową, a jeżeli faktycznie zgodnie z ideą tej, for-, tej formy opodatkowania przeznaczyły pieniądze na inwestycje w przedsiębiorstwo, To tych pieniędzy na ten podatek, zaległości i kary w przedsiębiorstwie nie ma. Skutkiem może być niewypłacalność firmy, a już takim najbardziej daleko idącym może nawet jej, jej likwidacja. I tu potrzebujemy woli politycznej, tu potrzebujemy szybkiej interwencji Ministerstwa Finansów, żeby taki wadliwy przepis raz doprecyzować, dwa zastosować wobec tych przedsiębiorców abolicję, żeby nie dochodziło do tych sytuacji, o których wspomniałem.